Witajcie, szczęściarze! Z tej strony Luka. Od ostatniego filmiku wpadło 56 dolarów napiwków w gotówce. Dorzuciłem do tego 7 zielonych z ostatnich wygranych i stwierdziłem, że czas na coś wyjątkowego. 3 siódemki. Te liczby dosłownie mnie prześladują ostatnio. Pojawiają się wszędzie. Na rachunkach, tablicach, billboardach. Zobaczymy, czy dziś magia siódemek zadziała. Tak więc na blacie mamy dziś 7 zdrapek za dolara, 7 za 3 dolce i 7 za 5 zielonych. Pełna siódemkowa ekipa, 3 poziomy, 3 szczeble szczęścia, 3 szanse na coś grubszego. Zobaczymy, czy te magiczne liczby naprawdę potrafią zrobić robotę, czy tylko ładnie wyglądają na stole. Prawda, że zacne? Pusto. Pusto. I tu też bez wygranej. Pusto. Piąta z kolei nie daje nadziei. Wygląda na to, że szczęście zrobiło sobie krótką przerwę na kawę, ale spokojnie, siódemek jest jeszcze sporo. Mamy to. Ostatnia dolarowa szansa. Szaleństwo. Dwa zielone. Teraz 7 zdrapek za 3 dolary. Oby okazały się bardziej szczęśliwe niż dolarowce. Zdrapki te są nowością. Pojawiły się dopiero w tym miesiącu, a główna wygrana to aż 60 tysięcy dolarów. Krótko omówię zasady. Zdrap swoje liczby z pola Your Numbers na dole. To właśnie one będą twoimi liczbami do dopasowania. Następnie w każdej z gier sprawdź, czy któraś z twoich liczb pasuje do liczby w symbolu dolara. Jeśli znajdziesz dopasowanie, wygrywasz kwotę ukrytą w polu Price pod tym symbolem. Każda gra działa osobno, więc możesz zgarnąć wygraną w jednej, kilku, a nawet we wszystkich grach naraz. Na koniec zdrap pole Multiplayer. Jeżeli trafiłeś jakąś nagrodę, pomnóż ją przez liczbę widoczną w tym polu, by poznać ostateczną kwotę wygranej.
No muszę przyznać, że to zdrapka dla prawdziwych, cierpliwych drapichrustów. Chrobotania tu co niemiara, a każda linijka to mały test charakteru. Coś mi się wydaje, że szybko tej przygody nie powtórzę, ale oby nasz wspólny czas okazał się szczęśliwy i żeby ten cały hałas skrobaczki okazał się owocny.
Przyznam szczerze, że jak na tyle wysiłku włożonego w tę zdrapkę, to szału nie ma. Człowiek się nadrze, nadrapie, a tu cisza jak po burzy. Dzikie pustkowie. No ale spokojnie. Czasem cisza przed burzą zwiastuje coś grubszego. Może następna zdrapka wreszcie przerwie tę pustynną passę. Pasa przerwana. Mamy to. 5 pustych pod rząd, a tu w końcu coś się pokazuje. Oż ty w życiu. Marniutko tylko 3 dolki. No ale jak to mówią, lepiej 3 niż nic. Może to dopiero rozgrzewka przed grubszym strzałem.
Koniec tej katorgi. 3-dolarowe zdrapki okazały się kompletną stratą czasu i zielonych. No nic, nie ma co płakać nad zdrapaną farbą. Przechodzimy do piątalni. Tym razem wjeżdża szczęśliwa trzynastka, liczba, która podobno przynosi pecha. Ale my dziś łamiemy stereotypy. Niech trzynastka pokaże klasę i udowodni, że potrafi sypnąć dolcami. Pum. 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 15 dolarów. No i to mi się podoba. W końcu coś, co daje nadzieję, że ta szczęśliwa trzynastka faktycznie ma w sobie moc. Niestety susza. Nie ma niczego, jak mawiał klasyk. Cóż, filozofia zdrapek w pełnej krasie. Raz dają, raz tylko udają. No i ostatnia szansa na zysk. To ten moment, kiedy adrenalina rośnie, a zdrapka patrzy prosto w oczy i mówi: albo teraz, albo nigdy.
A jednak skończyło się na minusie. 63 dolary wydane, 20 wróciło. Trzy siódemki tym razem nie chciały współpracować. No cóż, szczęście ma swoje humory, ale nie poddajemy się. Dzięki wielkie za obecność i wspólne drapanie, szczęściarze. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, napiszcie coś w komentarzu. Tymczasem niech szczęście będzie z wami.